Dziś postanowiłam, że nagram filmik dla Was trochę w innej formie, nie w formie shorts. Zostańcie z nami, będzie kilka ciekawostek, kilka informacji. Na początek na społeczności pojawił się nowy post. Mamy dla Was przygotowany nowy bonus, jeżeli wbijecie 500 subskrypcji na kanale Lukimaister. Jest to kanał z grami, który serdecznie polecam cały czas na tym kanale. Moje pytanie do Was, czy podejmiecie się tego wyzwania? Będzie nam naprawdę miło. Zakładając ten kanał, nie spodziewałam się, że wbijecie 1000 subskrypcji i że nasze prosiaczki zrobią <laughs> no takie wrażenie, miłe wrażenie na Was. Zadajemy pytania. Chcę mieć świnkę, ale nie wiem, czy to dobry pomysł. Okej, jeżeli chcesz mieć tylko jedną świnkę, zrezygnuj. Są to zwierzęta stadne, które powinny mieć, no, przyjaciela tego samego gatunku, ponieważ tylko z nimi się dobrze dogadują.
Świnka musi mieć codzienny wybieg, przynajmniej pół godziny, godzina wyjścia po pokoju pod nadzorem, bądź jeśli masz możliwość wypuszczenia na zewnątrz, jest to bardzo dobra forma, żeby ona się wybiegała, bo też tego potrzebuje.
Świnka musi mieć stały dostęp do siana, wody, jedzonka. Musi dostawać warzywa, które zawierają dużo witaminy C, typu pietruszka, ogórek. Unikamy jedzenia wzdymającego typu kapusta, sałata, bób. Przynajmniej raz w roku powinna udać się do weterynarza na krew, żeby zbadać, czy nie ma żadnych chorób. Badają przy tym również skórne rzeczy, czy nie ma żadnych tam podrażnień, co wszystko można wyleczyć, jeżeli zostanie szybko zareagowane. Czy świnka morska jest łatwa w oswojeniu? Odpowiem tak. Świnka jest łatwa w oswojeniu, jednak trzeba poświęcić trochę więcej czasu. Jedna potrzebuje tydzień na oswojenie, druga potrzebuje kilka miesięcy. Ale jeśli już przywiąże się do swojego właściciela, okazuje miłość, niesamowitą miłość, naprawdę. To zwierzątka, jak każde inne zwierzątko, na które się decydujecie, trzeba przemyśleć, bo to jednak żywa istota, o którą trzeba dbać. Dużo osób kupuje zwierzęta, na przykład jak zabawkę. Nacieszy się kilka dni, potem rzuca w kąt. No niestety, to są żywe istoty, którym trzeba zapewnić naprawdę dobre życie, bo na to zasługują. Dla nowych zapraszam do subskrypcji kanału, do łapek w górę oraz do komentarzy. Jeżeli masz jakieś pytanie, zadaj je, my w miarę szybko odpowiadamy, co już ci, co z nami są, wiedzą o tym bardzo dobrze, że staramy się być z Wami na bieżąco, odpowiadać na Wasze pytania. Chcemy, żeby ten kanał był trochę inny niż inne kanały. Chcemy być z Wami i chcemy być dla Was. Dlatego nie zostawiamy takich komentarzy, pytań bez odpowiedzi. Chcemy, żeby na kanale Lukimaister wzrosła trochę widownia, bo pracujemy nad tymi kanałami razem. Robimy tam dla Was wspólne live'y, co ci, co z nami są, już wiedzą.
Także kochani, dziękujemy jeszcze raz za to, że byliście i jesteście z nami. Zostawcie łapkę, komentarz, macie jakieś pytania, piszcie śmiało, chętnie odpowiemy. I jeszcze raz Wam serdecznie dziękujemy za wszystko.